Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ta osoba naprawdę cię kocha? A co jeśli powiem ci, że jej nieświadomość, nawet o tym nie wiedząc, już zdradza prawdę? Dziś poznasz siedem nieświadomych sygnałów, które Carl Jung nauczył nas rozpoznawać, aby dowiedzieć się, czy ktoś naprawdę cię kocha. Wszyscy mieliśmy to przeczucie, ten wewnętrzny głos, który podpowiada nam, czy ktoś nas kocha, czy nie. Ale co, jeśli powiem ci, że to nie tylko przeczucie? Głęboka psychologia Carla Junga pokazuje, że nieświadomość zawsze ujawnia prawdę, nawet gdy słowa tego nie robią. Na końcu tego filmu nie tylko dowiesz się, czy ta osoba cię kocha, ale także zrozumiesz, jak działa jej nieświadomy umysł, by to pokazać. Przygotuj się na odkrycie siedmiu znaków, których nie możesz zignorować. Carl Jung, jeden z najbardziej wpływowych psychologów w historii, nauczył nas, że nieświadomość jest jak góra lodowa. Większość jest ukryta pod powierzchnią, ale to ona kontroluje wszystko, co robimy. W miłości jest podobnie. Nawet jeśli ktoś nie powie wprost, kocham cię, jego nieświadomość nieustannie wysyła sygnały. Dziś odszyfrujemy te sygnały. Ale najpierw zapraszam cię do subskrybowania kanału Claves Cognitivas, żeby nie przegapić żadnego filmu. Zrób to teraz, zanim przejdziemy do tej ważnej wiadomości. Teraz możemy zacząć. Znak pierwszy. Kontakt wzrokowy. Kontakt wzrokowy to jeden z najsilniejszych sposobów komunikacji. To niemy język, który potrafi przekazać głębokie uczucia i emocje bez słów. Kiedy ktoś cię kocha, jego wzrok zatrzymuje się na tobie dłużej niż zwykle. To nieprzypadkowy czy chwilowy gest, lecz prawdziwe połączenie, które zachodzi na nieświadomym poziomie. Ludzkie oko ma wyjątkową zdolność przekazywania emocji. Na przestrzeni dziejów wzrok uważano za okno do duszy. Wielcy filozofowie, poeci i psychologowie badali wpływ kontaktu wzrokowego na relacje międzyludzkie i potwierdzili, że gdy dwie osoby się wpatrują, powstaje niewidzialna więź, pewien emocjonalny most, który wzmacnia łączące je relacje. Kiedy ktoś cię kocha, jego nieświadomy umysł nie potrafi powstrzymać się przed szukaniem twojego spojrzenia. Nie ma znaczenia, czy jesteście na zatłoczonym przyjęciu w pracy, czy gdziekolwiek indziej. Jego wzrok automatycznie skieruje się ku tobie, szukając tego spojrzenia, które łączy was w wyjątkowy sposób. To zjawisko ma naukowe wyjaśnienie. Neurobiologia wykazała, że długotrwały kontakt wzrokowy aktywuje obszary mózgu związane z przywiązaniem i przyjemnością. W rzeczywistości patrzenie komuś w oczy, zwłaszcza osobie, którą kochasz, może uwalniać oksytocynę, znaną jako hormon miłości, co wzmacnia uczucia bliskości i czułości. Ponadto psychologia wyróżniła różne rodzaje spojrzeń, które mogą świadczyć o miłości lub prawdziwym przyciąganiu.
Na przykład, gdy ktoś cię kocha, jego spojrzenie jest zwykle ciepłe i głębokie, a źrenice nieco rozszerzone z powodu emocji, które odczuwa, widząc cię. Po długim kontakcie wzrokowym często odwraca wzrok nieśmiało lub uśmiecha się spontanicznie, jakby nie mógł powstrzymać się od okazania swoich uczuć. Carl Jung, jeden z najbardziej wpływowych psychologów dwudziestego wieku, mówił o znaczeniu nieświadomego połączenia między ludźmi. Według jego teorii często widzimy w innych elementy naszej własnej psychiki, a kontakt wzrokowy może być sposobem manifestacji tego zjawiska. Kiedy ktoś intensywnie utrzymuje twój wzrok, może dostrzegać nie tylko osobę, którą jesteś, ale także odbijać w tobie aspekty samego siebie, które rezonują na głębokim poziomie. Innym ważnym elementem jest to, że długotrwały kontakt wzrokowy wywołuje poczucie intymności, które trudno osiągnąć przez inne gesty. Dlatego w wielu kulturach zakochane pary cieszą się chwilami, gdy po prostu patrzą sobie w oczy bez potrzeby słów. To milczące porozumienie mówi samo za siebie i wzmacnia więź emocjonalną. Z drugiej strony brak kontaktu wzrokowego może oznaczać brak zainteresowania lub emocjonalne zdystansowanie. Gdy ktoś stale unika twojego wzroku lub rzadko na ciebie patrzy, może to być sygnał, że uczucia nie są tak głębokie lub że między wami istnieje emocjonalna bariera. W przeciwieństwie do tego, gdy miłość jest prawdziwa, spojrzenie staje się odzwierciedleniem tego uczucia, przekazując poczucie bezpieczeństwa, czułości i bliskości. Nie chodzi tylko o to, jak często ktoś na ciebie patrzy, ale o jakość tych spojrzeń. Osoba zakochana nie tylko często szuka twojego wzroku, ale również utrzymuje go z wyjątkowym blaskiem i szczerym zainteresowaniem tym, kim jesteś i co wyrażasz. To spojrzenie nie ocenia ani nie wywiera presji, po prostu jest obecne i pełne znaczenia. Siła głębokiego kontaktu wzrokowego była również przedmiotem badań w eksperymentach psychologicznych. Jednym z najsłynniejszych eksperymentów był ten przeprowadzony przez psychologa Artura Arona, który pokazał, że dwie osoby mogą nawiązać intensywną więź emocjonalną, patrząc sobie w oczy przez cztery minuty. Eksperyment ten udowodnił, że spojrzenie potrafi wywołać uczucia bliskości i intymności, nawet między zupełnie obcymi ludźmi. Teraz wyobraź sobie, co się dzieje, gdy kontakt wzrokowy nawiązuje się między dwiema osobami, które już darzą się nawzajem pociągiem lub głęboką sympatią. Wówczas więź staje się jeszcze silniejsza, wzmacniając emocjonalne powiązania i zacieśniając miłość między nimi. Dlatego jeśli chcesz dowiedzieć się, czy ktoś naprawdę cię kocha, zwróć uwagę na jego spojrzenie.
Obserwuj, jak skupiają się oczy, jak długo utrzymują kontakt wzrokowy i co to oznacza. Bo kiedy widzę, jak twoje oczy błyszczą, a twoje słowa naśladują moje ruchy, jest to jeden z najbardziej subtelnych, a jednocześnie oczywistych znaków emocjonalnej więzi. Obserwuj uważnie. Gdy krzyżujesz nogi, ona robi to samo chwilę później. Kiedy w trakcie rozmowy dotykasz włosów, zauważysz, że ona powtarza ten gest, niemal jak w lustrze. Gdy bierzesz łyk napoju, ona instynktownie naśladuje ten ruch. To naśladownictwo gestów, które Jung łączył z pojęciem synchronizacji behawioralnej, wykracza znacznie poza zwykłą mimikę. To przejaw zbiorowej nieświadomości, wyrażany językiem ciała, subtelny taniec, który ukazuje głębię połączenia między dwiema osobami. Synchronizacja ruchów może objawiać się na wiele sposobów. Dostosowują się. Ruchy nóg i stóp koordynują się. Zjawisko to, znane w psychologii jako mimetyzm posturalny, zachodzi całkowicie nieświadomie. Nie jest to coś, co ktoś planuje lub robi świadomie. Pojawia się naturalnie, gdy istnieje prawdziwe emocjonalne połączenie. Jakby ciała prowadziły własną cichą rozmowę, toczącą się poniżej poziomu świadomości. Intensywność tej synchronizacji zazwyczaj idzie w parze z siłą więzi emocjonalnej. Im silniejsze połączenie, tym wyraźniejsze staje się to odzwierciedlenie ruchów. Jest to szczególnie widoczne w momentach emocjonalnej bliskości. Gdy dwie osoby są głęboko zaangażowane w ważną rozmowę, fascynujące jest obserwowanie, jak ten fenomen przekracza bariery kulturowe i językowe. Nawet jeśli ludzie nie mówią tym samym językiem, ich ciała mogą rozpocząć ten cichy dialog synchronicznych ruchów. To uniwersalny język nieświadomego porozumienia, pierwotny sposób na nawiązanie więzi i empatii. Ta synchronizacja ruchów ma także efekt sprzężenia zwrotnego. Nie tylko odzwierciedla, ale może też wzmacniać więź emocjonalną. Kiedy dwie osoby poruszają się synchronicznie, ich mózgi uwalniają neuroprzekaźniki sprzyjające zaufaniu i empatii, tworząc coraz głębsze połączenie w wirtualnym kręgu. Sygnał to priorytet bez wysiłku. Opowiem Ci o czymś, co być może już znałeś. Uczucie, gdy ktoś sprawia, że czujesz się dla niego priorytetem i to bez wysiłku. Wiesz, to fascynujące, jak wtedy działa mózg. Carl Jung tłumaczył to przez to, co nazwał nieświadomością zbiorową. Ta część nas działa czysto instynktownie, bez zastanowienia. Gdy ktoś tak głęboko włączył cię w swoje życie, stawianie ciebie na pierwszym miejscu staje się naturalne jak oddychanie. Wyobraź sobie, jest godzina trzy w nocy i masz problem. Piszesz do niego bez wahania, prawie przepraszając za porę, a on odpowiada natychmiast na pierwszą wiadomość, całkowicie skupiony na tobie.
Nie robi tego z obowiązku ani na pokaz. Po prostu jego mózg już zapisał cię jako osobę niezbędną w jego życiu. To tak, jakbyś miał pragnienie, nie zastanawiasz się, czy powinieneś napić się wody. Po prostu to robisz. W ten sam sposób ktoś postawił cię na pierwszym miejscu w swoim życiu. Nie zachodzi świadomy proces, powinienem znaleźć dla tej osoby czas. Decyzja została podjęta, zanim sytuacja w ogóle się pojawiła. Posłuchaj, podzielę się czymś ciekawym. Gdy ktoś naprawdę tak głęboko włączył cię w swoje życie, jego działania nieświadomie to pokazują. Są na ważnym spotkaniu i nagle przychodzi twoja wiadomość. Od razu szukają chwili, żeby ci odpowiedzieć. Potrzebujesz pomocy? Magicznie zawsze znajdą na to czas w swoim harmonogramie. I nie chodzi tylko o czas, chodzi o jakość uwagi. Nie jest to powierzchowna obecność, gdzie ktoś jest fizycznie, ale myślami gdzie indziej. To pełne, autentyczne zaangażowanie. Jeśli coś przypadkiem przypomni mu o tobie, to nie jest przypadek. To jego mózg nieustannie przepracowujący informacje przez specjalny filtr, twoje imię. Ale oto najpiękniejsza część. Jeśli to szczery, nie wydaje się ciężarem ani poświęceniem, to jak piosenka, którą znasz na pamięć. Nie musisz myśleć o słowach, po prostu płynie. Podobnie, gdy ktoś stawia cię na pierwszym miejscu, bycie przy tobie przychodzi naturalnie. I wiesz, co jest jeszcze ciekawsze? Tacy ludzie nie chwalą się tym, jak bardzo cię stawiają na pierwszym miejscu. Nie muszą o tym mówić, bo ich czyny mówią same za siebie. To ten przyjaciel, który zawsze jest pierwszy, gdy przeżywasz kryzys. To osoba, która znajdzie dla ciebie kilka minut, by cię wysłuchać, nawet jeśli jej dzień to istne szaleństwo. Ostatecznie wszystko sprowadza się do czegoś prostego. Gdy naprawdę jesteś dla kogoś ważny, nie musi się wysilać, by ci to pokazać. Jego nieświadomość już podjęła tę decyzję, a każde działanie, każdy gest, każda wspólnie spędzona chwila jest naturalnym odzwierciedleniem tej fundamentalnej prawdy. Znak czwarty. Ochrona. Porozmawiamy o instynktownej potrzebie ochrony, fascynującym zjawisku, które Carl Jung wiązał z archetypem opiekuna w naszym zbiorowym nieświadomym. Wyobraź sobie tę sytuację. Idziesz ulicą z kimś, a nagle samochód przejeżdża blisko krawężnika. Bez zastanowienia twój towarzysz wyciąga ramię, tworząc dla ciebie osłonę. Ten pozornie prosty gest mówi znacznie więcej, niż się wydaje. Te natychmiastowe reakcje są manifestacją naszego systemu limbicznego, najbardziej prymitywnej części mózgu, działającej zanim zdążymy świadomie przetworzyć sytuację.
Kiedy ktoś rozwija takie reakcje ochronne wobec ciebie, pokazuje głęboki emocjonalny związek, którym nawet on sam nie do końca świadomie kieruje. Ale nie mówimy tylko o sytuacjach zagrożenia fizycznego. Czy zauważyłeś, że gdy ktoś ostrzega cię przed wypiciem czegoś zbyt gorącego lub przypomina o zabraniu parasola, bo może padać? Te drobne gesty w codziennym życiu są równie znaczące. Jung argumentował, że to ochronne zachowanie jest głęboko zakorzenione w naszej zbiorowej psychice, manifestując się jako uniwersalny archetyp, który przekracza granice kultur i pokoleń. To część tego, co nazywał nieświadomością zbiorową, głęboką warstwą naszego umysłu, którą dzielimy jako gatunek. Te objawy ochrony mogą przyjmować różne formy. Przyjaciel dzwoni, żeby upewnić się, że bezpiecznie dotarłeś do domu, ktoś trzyma cię za rękę, gdy schodzisz po schodach. Nawet jeśli nie potrzebujesz wsparcia, ktoś ostrzega cię przed potencjalnymi zagrożeniami w danej sytuacji lub przygotowuje trochę jedzenia, bo wie, że wrócisz późno. Fascynujące jest to, że te reakcje są całkowicie szczere, ponieważ są instynktowne. Nie ma czasu na udawanie czy planowanie. To bezpośrednie okno na prawdziwe uczucia ochrony i troski, które ktoś żywi wobec ciebie. I nie zdarza się to tylko w relacjach romantycznych. Ten instynkt ochronny może objawiać się także w przyjaźniach, więzach rodzinnych, a nawet wśród współpracowników, którzy zbudowali znaczącą więź. Kiedy ktoś okazuje te oznaki instynktownej ochrony wobec ciebie, wysyła bez słów głęboką wiadomość. Jesteś na tyle ważny, że twoje dobro jest dla niego podświadomym priorytetem. Dla mnie to zachowanie ma także korzenie ewolucyjne. Jako gatunek społeczny przetrwaliśmy dzięki umiejętności troszczenia się o siebie nawzajem. Te instynkty ochronne są częścią naszego dziedzictwa ewolucyjnego, odzwierciedlając naszą głęboko społeczną i empatyczną naturę. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś, że jesteś odbiorcą takich instynktownych oznak ochrony? A może zdziwiłeś się, że sam je okazywałeś innym? Fascynujące jest obserwowanie, jak te wzorce pojawiają się w naszym codziennym życiu, ujawniając głębokie więzi, które tworzymy z osobami, które lubimy. Sygnał C. Dzielenie się sekretami i wrażliwością. Chciałbym opowiedzieć Ci o czymś fascynującym, co zdarza się w naszych najgłębszych relacjach. Emocjonalnej otwartości i dzieleniu się swoimi wrażliwościami. Wyobraź sobie moment, gdy ktoś zaufał ci, zdradzając coś, czego nigdy nikomu innemu nie powiedział. Ten moment jest jak niewidzialny most, budujący się między dwiema osobami i tworzący świętą przestrzeń wzajemnego zaufania. Carl Jung mówił o cieniu, tej części nas, którą ukrywamy przed światem, naszych najgłębszych lękach, niepewnościach i ukrytych pragnieniach.
Kiedy ktoś zaczyna dzielić się z tobą aspektami swojego cienia, dzieje się coś niezwykle znaczącego. Na poziomie psychologicznym to emocjonalne otwarcie przejawia się na różnych płaszczyznach. Najpierw pojawiają się drobne wyznania. Wiesz, nigdy nie mówiłem tego nikomu, ale gdy byłem dzieckiem, takie chwile są jak małe klucze otwierające drzwi do emocjonalnej intymności. Potem nadchodzą głębsze wrażliwości. Dzielenie się egzystencjalnymi lękami, traumami z przeszłości, marzeniami, które wydają się nieosiągalne. To właśnie w tych momentach ktoś opada z wszelkich obron i ukazuje się w najbardziej autentycznej, surowej postaci. Zauważyłeś, jak niektórzy ludzie niemal nieświadomie dzielą się swoimi najintymniejszymi historiami. Jakby ich podświadomość zdecydowała, że jesteś bezpiecznym miejscem dla ich najskrytszych sekretów. To emocjonalne otwarcie nie jest czymś, co da się wymusić czy udawać. To naturalny proces, który pojawia się tylko wtedy, gdy istnieje prawdziwe, szczere połączenie. To jak rzeka, która znajduje swój naturalny bieg, płynie lekko, bez nacisku. Kiedy ktoś dzieli się z tobą swoją wrażliwością, robi więcej niż tylko opowiada historię. Bez słów mówi, ufam ci na tyle, by pokazać, kim naprawdę jestem, bez masek i udawania. Takie emocjonalne otwarcie tworzy wyjątkową więź, związek wykraczający poza powierzchowne interakcje codzienności. To jakby dwie osoby tworzyły swój własny, tajny język, złożony z dzielonych doświadczeń i ujawnionych prawd. Najpiękniejsze jest to, że ta wspólna wrażliwość ma transformującą moc dla obu stron. Kiedy ktoś się przed tobą otwiera, nie tylko ci ufa, zaprasza cię do bycia równie autentycznym, do pokazania swojej ludzkiej natury. To cenna sytuacja. Im bardziej się otwieramy, tym głębsza staje się więź i tym bezpieczniej czujemy się, by dalej się dzielić. To jak delikatny taniec, gdzie każdy krok przybliża nas do prawdziwej emocjonalnej bliskości. Czy doświadczyłeś kiedyś tego magicznego momentu, gdy ktoś zaufał ci czymś, czego nigdy nie wypowiedział na głos? Albo kiedy sam zaskoczyłeś się, dzieląc myśli, które wydawały się na zawsze zatrzymać w sobie. Takie chwile budują prawdziwe, trwałe więzi. Ta zdolność do dzielenia się swoją wrażliwością jest jednym z najsilniejszych przejawów miłości i zaufania. Nie chodzi tylko o dzielenie się sekretami. Chodzi o dzielenie się najgłębszą częścią siebie, ze wszystkimi jej światłami i cieniami. Sygnalizuje to poszukiwanie fizycznej bliskości. Zjawisko to ma głębokie korzenie w naszym rozwoju ewolucyjnym. Carl Jung łączył to z pojęciem synchronii tej pozornie przypadkowej, lecz znaczącej tendencji, która prowadzi nas do orbitowania wokół tych, którzy są dla nas ważni.
Wyobraź sobie to. Jesteś w pokoju pełnym ludzi, a jest jedna osoba, która niezależnie od sytuacji zawsze jest blisko ciebie. To nie jest przypadek. To system limbiczny, ten prymitywny mózg działający przed rozumem, tworzący niewidzialny taniec zbliżenia. Sygnały poszukiwania bliskości są subtelne, ale wymowne. Osoba znajduje powody, by delikatnie musnąć twoje ramię, niezbędnie dostosowuje swoją pozycję, by być bliżej ciebie. Nogi lub ciało tej osoby kierują się w twoją stronę, nawet gdy rozmawia z innymi. Szuka miejsca obok ciebie podczas spotkań, mimo że dostępne są inne miejsca. Znajdzie wymówkę, by dzielić z tobą tę samą przestrzeń fizyczną. To zachowanie jest szczególnie fascynujące, ponieważ zasadniczo odbywa się poza naszą świadomością. Osoba może nawet nie zdawać sobie sprawy, że poszukuje bliskości. To jej nieświadomość manifestuje głębokie emocjonalne przyciąganie. Mowa ciała w takich momentach jest niezwykle wymowna. Zauważ, przyciągają nas ci, którzy przypominają kwiat szukający słońca. To, co psycholodzy nazywają mirroringiem, czyli odbiciem, gdy naśladujemy gesty osoby dla nas ważnej. I nie chodzi tylko o bezpośredni kontakt fizyczny. Stan przestrzeni pokazuje, że zmniejszamy swoją bańkę osobistej przestrzeni wobec tych, którzy emocjonalnie nas przyciągają. Tak, jakby nasze pola energetyczne starały się połączyć. To poszukiwanie bliskości ma różne poziomy intensywności. Są osoby nieśmiałe, które przypadkowo idą tą samą drogą co ty. Ktoś, kto wykorzystuje każdą okazję do niewinnego kontaktu fizycznego. Osoba, która nieświadomie synchronizuje swoje ruchy z twoimi, zawsze znajdując powód, by być w twojej osobistej przestrzeni. Faktem jest, że to zachowanie przekracza kultury i epoki. To część naszego kodu genetycznego jako istot społecznych. To fizyczna manifestacja naszej potrzeby emocjonalnego połączenia. W coraz bardziej cyfrowym świecie te gesty fizycznej bliskości nabierają jeszcze głębszego znaczenia. To są przypomnienia naszej natury, która jest zasadniczo dotykowa i obecna. Zauważyłeś, jak twoje ciało reaguje na obecność kogoś, kto cię przyciąga? Jak nieświadomie szukasz powodów, by być bliżej? To twoje najgłębsze ja. Ta potrzeba bliskości jest jak cichy taniec i nieświadomy balet, w którym dwie osoby orbitują wokół siebie, tworząc chwile połączenia, które wykraczają poza słowa. I co najpiękniejsze, te fizyczne sygnały są niemożliwe do konsekwentnego udawania. To prawdziwe przejawy głębokiego przyciągania emocjonalnego, odsłaniające prawdy, których słowa często nie potrafią wyrazić. Sygnał siódmy. Dostrzeganie małych szczegółów.
Zaproszę cię w fascynującą podróż przez jeden z najbardziej subtelnych i pouczających sygnałów prawdziwej miłości. Tę tajemniczą zdolność zapamiętywania najmniejszych szczegółów o kimś. Wiesz, Carl Jung miał na ten temat ciekawą teorię. Mówił o tym, jak nasza nieświadomość działa jak selektywny zbieracz informacji. Jakby miała specjalny filtr, który aktywuje się, gdy ktoś jest dla nas. Nagle każdy drobny szczegół o tej osobie staje się istotny i wart zapamiętania. Wyobraź sobie to. Jesteś w kawiarni z tą osobą i bez pytania ona przynosi dokładnie to, co chciałeś. Amerykańską kawę, dwie łyżeczki cukru, odrobinę mleka migdałowego i cynamon na wierzchu, prawda? Myślisz sobie, jak ona to wszystko zapamiętała. To naprawdę fascynujące, jak to działa. Podczas gdy dla reszty świata te szczegóły są ulotnymi informacjami dla kogoś, kto cię głęboko kocha, stają się cennymi danymi, które mózg automatycznie przechowuje. To nie jest świadomy wysiłek. To jej umysł mówi, to ważne, musimy to zapamiętać. I nie chodzi tylko o aktualne preferencje. To ta osoba pamięta historię, którą opowiedziałeś miesiące temu o swoim ulubionym pluszowym misiu z dzieciństwa, albo mimowolnie wspomina restaurację, którą kiedyś powiedziałeś, że chcesz odwiedzić, albo zauważa nawet zmianę twojej fryzury. Bo zna każdy szczegół. Czy zdarzyło ci się, że ktoś cię zaskoczył, wspominając coś, co powiedziałeś w swobodnej rozmowie dawno temu? To tak, jakby mieli bibliotekę poświęconą wyłącznie tobie. Każdy komentarz, każda preferencja, każda mała dziwactwo. Wszystko jest skrupulatnie zapisane w jej umyśle. A najpiękniejsze jest to, że ta selektywna pamięć działa na różnych poziomach. Pamięta twoje lęki, by ich unikać, i twoje marzenia, by je wspierać. To tak, jakby miała szczegółową mapę twojego emocjonalnego świata. To ten przyjaciel, który dokładnie wie, jaki film zaproponować, gdy jesteś smutny, bo pamięta wszystkie, które sprawiły, że się uśmiechnął. To ta osoba, która nigdy nie poda ci orzeszków, bo raz wspomniałeś mimochodem, że ich nie lubisz. To ta, która zostawia ostatni kawałek czekoladowego ciasta, bo wie, że to twój ulubiony. A wiesz, co jest najbardziej fascynujące? Kiedy pytasz, jak zapamiętuje te wszystkie szczegóły, zwykle odpowiada krótko. Tylko że to nie jest świadome działanie. To jej pamięć tworzy zestaw informacji o tobie, specjalne archiwum, w którym każdy detal jest skarbem wartym zachowania.
To tak jakby jej mózg miał oddział poświęcony tylko tobie, gdzie każda nowa informacja jest automatycznie zapisywana. Ten cukierek, o który prosiłeś miesiące temu, marka perfum, które ci się spodobały, imię twojej nauczycielki z trzeciej klasy, które wymieniłeś raz. Wszystko jest tam starannie przechowywane. W końcu te drobne szczegóły to jak elementy układanki, które tworzą pełny obraz tego, kim jesteś. A gdy ktoś wytrwale zbiera każdy element, pamięta każdy szczegół, to nie jest tylko pamięć. To miłość w swojej najczystszej i najczułej formie. To niesamowite, jak miłość jest zapisana w idealnym archiwum życia kogoś. Jakby wszystko, co związane z tą wyjątkową osobą, było informacją życiową. Teraz, gdy znasz te siedem znaków, możesz spojrzeć na tę osobę nowym wzrokiem. Pamiętaj, prawdziwa miłość nie zawsze jest wyrażona słowami, ale zawsze się objawia. Jeśli te znaki są obecne, jej podświadomość już cię wybrała. Nie ignoruj tego. Jeśli ten film pomógł ci lepiej zrozumieć miłość, zostaw łapkę w górę, podziel się nim z kimś, kto tego potrzebuje. I zasubskrybuj kanał Claves Cognitivas, by otrzymywać więcej treści, które mogą odmienić twoje życie. Do zobaczenia następnym razem.